Patrol rusza do akcji! Ruszamy do akcji! Wszystkie łapy na pokład. Pieski, czekają na nas misje ratunkowe. Pieski, mamy nową misję. Uratuj śmierdzące małpy. Użyj lewego drążka, by przeglądać misję. I naciśnij przycisk krzyżyk, by zaakceptować swój wybór. Psi Patrol, zbiórka w bazie. Psi Patrolu, właśnie dostałem wiadomość od Carlosa z dżungli. Kilka małp bawiło się śmierdzącym kwiatem i całe są umazane śmierdzącym śluzem. Musimy im pomóc pozbyć się tego zapachu. Tracker pomoże nam znaleźć małpy za pomocą swojego super słuchu. Marshall użyje działek wodnych, żeby sprawić śmierdzącym małpom kąpiel. Zuma pomoże Trackerowi przedostać się przez wodę na poduszkowcu. Psi Patrolu, zbiórka w patrolowcu. Pomóżmy małpom pozbyć się smrodu. Tracker! Marshall! Zuma! Tracker! Musimy znaleźć małpy, które bawiły się śmierdzącym kwiatem, żeby Marshall mógł sprawić im kąpiel za pomocą działek wodnych. Pomóż Trackerowi odnaleźć drogę przy pomocy jego super słuchu.
Tracker może przedostać się na drugą stronę przy pomocy lin. Pomóż trackerowi pokonać przepaść przy pomocy lin, naciskając przycisk kwadrat. Wspaniale! Możemy kontynuować poszukiwania śmierdzących małp. Po powrocie do bazy można otrzymać specjalne przekąski nagrody za zebranie wystarczającej ilości psich przekąsek. Niedaleko znajduje się złoty odcisk łapy. Złoty odcisk łapy. Masz go! Zbierz wszystkie złote odciski łapy, jakie znajdziesz. Aby pociągnąć linę w lewo, użyj lewego drążka. Szybko! Musisz przedostać się przez to przejście, zanim się zamknie. Zebrano kolejne psie przekąski. Dobra robota, jesteśmy prawie na miejscu. Co za labirynt! Tracker może użyć swojego super słuchu, aby iść za dźwiękiem wydawanym przez małpy. Wykorzystaj super słuch Trackera na... Dobrze! Zaczynamy! Tracker może użyć swojego super słuchu, aby znaleźć właściwą drogę przez labirynt. Naciśnij przycisk krzyżyk, aby mu pomóc. Tak jest! Teraz idź za dźwiękiem, aby znaleźć wyjście z labiryntu. Złoty odcisk łapy został zebrany. Sprawdźmy, czy... Pamiętaj, aby pomóc trackerowi słyszeć małpy, naciśnij przycisk krzyżyk. Pamiętaj, aby pomóc trackerowi słyszeć małp. Świetnie! Tracker przeszedł przez labirynt i odnalazł drogę do małp. Zbieraj wszystkie śmierdzące małpy muszą być gdzieś w tej okolicy. Idź z trackerem w poszukiwaniu drogi do małp.
Tracker musi przedostać się przez tę wodę. Potrzebujemy poduszkowca Zumy. Której psiej umiejętności powinieneś użyć? Dobrze, teraz możemy kontynuować. Spróbuj znaleźć wszystkie psie przekąski. Wybierz odpowiednią psią umiejętność. Wspaniale! Wyczuwam gdzieś w pobliżu złoty odcisk łapy. Znaleziono złoty odcisk łapy. Zbierz wszystkie złote odciski łapy, jakie znajdziesz. Doskonale! Tracker złapał trop małp za pomocą swojego super słuchu. Teraz Marshall musi do nich dotrzeć, żeby umyć je przy pomocy działek wodnych. Marshall! Jeszcze trochę i nam się uda! Zbierz wszystkie psie przekąski podczas misji ratunkowych, aby otrzymać specjalne przekąski nagrody. Wybierz psią umiejętność, która pomoże ci iść dalej. Dobra robota! Znajdź i zbierz wszystkie psie przekąski, jakie napotkasz.
Spróbuj znaleźć wszystkie psie przekąski. W pobliżu znajduje się złoty odcisk łapy. Złoty odcisk łapy został zebrany. Sprawdźmy, czy uda ci się znaleźć wszystkie. Po powrocie do bazy można otrzymać specjalne przekąski nagrody za zebranie wystarczającej ilości psich przekąsek. Wybierz psią umiejętność, która pomoże ci ruszyć dalej. Udało ci się! Aby pociągnąć linę w lewo, użyj lewego drążka. Szybko! Musisz przedostać się przez to przejście, zanim się zamknie. Znajdź i zbierz wszystkie psie przekąski, jakie napotkasz. Dobra robota, jesteśmy prawie na miejscu. Wyczuwam gdzieś w pobliżu złoty odcisk łapy. Znaleziono złoty odcisk łapy. Zebrano wszystkie psie przekąski z tej misji ratunkowej. Której psiej umiejętności powinieneś użyć? Wspaniale! Kieruj strumieniem wody przy pomocy lewego drążka.
Prawie skończone. Tak trzymaj. Tak! Marshall sprawił małpom kąpiel i zmył z nich śmierdzący śluz. Dobra robota, psi patrolu! Za zebranie tylu przekąsek otrzymano platynową psią przekąskę. Wszystkie złote odciski łapy zostały znalezione. Obrazek tej misji ratunkowej został odblokowany. Aby ponownie zobaczyć obrazek, zaznacz odpowiednią misję i naciśnij przycisk trójkąt.